Dobra. Jest. I kanion! A się osrałem, kurwa mać! Halo, halo, everybody, idziemy do jaskini. Może nie zginę. O, tutaj mamy takie dwie fajne jaskinki. Przejdziemy się do nich. No, kopiemy sobie żelaza. Oczywiście w bezpieczny sposób. Chyba najważniejsze to co zrobić sobie tarczę. O, to ciekawa kurwa jaskinia, jak tu nic nie ma. Dobra, to tutaj po lewej. Tu już coś czuję. Tu już coś będzie. Żelazo i zero mobów jak na razie, czyli jest dobrze. Dobra, moi drodzy, plan na dzisiejszy odcinek, no to dzisiaj to chyba będzie więcej ekspienia po prostu i się osrałem, kuźwa mać. I zdobywania sobie surowców i w sumie może jeszcze nawet dzisiaj chałupkę sobie rozlutuję. No nie wierzę, dzwonią mi. Kurwa no, nie dam spokoju nagrywać. Dobra. Wybiłem się z rytmu i zapomniałem, co chciałem mówić, dobra. No to mówię, plan na dzisiejszy odcinek, czyli kopanie, zbieranie surowców, zabijanie i próba przeżycia. Czego w moim wykonaniu to drugie będzie pewnie totalną klapą. Chodź. Chodź tu. Dobra. Trochę taktycznie trzeba tutaj już zagrać. Jeżeli chcę przeżyć, to muszę grać teraz bardziej taktycznie. Dobra, mam na tyle żelaza, żeby sobie stworzyć tarczę, bo w sumie tarcza to jest praktycznie niezbędna. Zresztą bez tego, bez całej zbroi to jeszcze można przeżyć, ale tarcza to jest tutaj praktycznie niezbędna. Wtedy łatwiej jest na przykład, nie wiem, przeżyć wybuch od creepera. Albo atak szkieleta. Życie Paweł jedno, chodź tu do mnie tylko.
Jestem tak nieco czasem zastanawiam, jak to jest z tymi mobami. Czy one przychodzą, bo coś słyszą? Czy one po prostu idą tak se o na pałę? Dobra, dużo żelaza dzisiaj potrzebujemy. Właśnie, moi drodzy, pod ostatnim odcinkiem żeście pisali, kiedy powrócą live'y. Oczywiście odpowiedziałem na tamten jeden komentarz niestety, ale lepszy jeden niż zero. Live'y powrócą, ale mówię, jak na razie pracuję nad nimi, ale jak na razie, no mówię, stoję w miejscu, bo nie wiem, co się dzieje. No mój komputer odmawia posłuszeństwa, jest straszna pikseloza, laguje, są spadki klatek, a w ogóle klatki to już tam skaczą od góry do dołu. Więc no jest po prostu bardzo, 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 bardzo słabo z tym wszystkim. Nie wiem, czemu to się tak stało. Nie wiem w ogóle, czemu nagle mi to tak osie z dupy wzięło. No ale kto powiedział, że będzie łatwo? Zawsze musi być pod górkę. Troszeczkę. Ślepy zaułek, tu jest ślepy, nie. No może jednak trochę ślepy. Dobra. Dużo węgla się zawsze też przyda, bo muszę mieć czym przepalać te wszystkie rzeczy. A poza tym exp też się przyda. Du, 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 du. Dobra. Dlatego mniej więcej będzie mi wystarczyło. A i właśnie też, moi drodzy, jeżeli dzisiaj to oglądacie, bo dzisiaj jest godzina. Dzisiaj jest niedziela i planuję może zrobić jakiegoś live'ika, jeżeli uda mi się to naprawić. Bo jeszcze dzisiaj mam taki zamiar, żeby to zrobić, bo w sumie chciałem zrobić live'ika z czegoś, bo dzisiaj akurat kupiłem Among Usa, a moi znajomi dzisiaj będą grać, więc mogę się do nich dołączyć i jednocześnie się troszeczkę podszkolić w tej jakże ekscytującej rozgrywce. No i dobra, starczy mi na cały set. Dobra, mogę się z tym zabierać. Dobra, jaskinia odhaczona. A, flint się przyda. Flint mi się przyda na Boże, na pochodnie, na zapalniczkę.
No powiem troszeczkę tak, no troszeczkę słabe były te dwie jaskinie. Znaczy no dobra, no to ta druga to nie była taka słaba. Ale ta pierwsza mnie trochę zawiodła. Myślę, że będzie lepiej. Ale wiadomo. Lepsze to niż nic. Dobra, idziemy to przepalić. Robię cały secik. I widzimy się za chwilę, kiedy będę miał całego seta i będę w drodze na jakąś... Może nie na jakąś wyspę, tylko do jakiegoś cave'a. Secik gotowy! Pociąg. Dobra, moi drodzy. Mamy żelaznego seta. Idziemy na przygodę. Zobaczyć fajnych creeperów, którzy mnie zabijali. I pająków, który mnie chyba na mnie idzie. Albo nie. Ale creepera to trzeba zabić. Z siebie nie mogę, nie skończyłem serii poprzedniej, ty gnoju. Nie trafiłem. Ale zabiłem. Dobra, idziemy w poszukiwaniu jaskinki i widzimy się przy jakiejś jaskini. Mamy jaskinię. Pierwszą, lepszą, z boku. Który mam nadzieję, że coś będzie. Tutaj sobie dajmy pochodnie. Tak będzie lepiej. Dobra, zatkamy tą wodę. I nic tam nie ma, to ja tam na dnie idę. Tu już coś może być. Zejść się w dół. I coś się tam świeci, czyli moi drodzy, mamy pierwszą porządną jaskinię, w której coś może być. Pierwsze co zaczniemy sobie od zebrania wungla. Dobra. Ja bym sobie zrobił takiego myka. Bym sobie tu skoczył, zatkał tą lawę. Więc moje szczęście się wypełnia, to bym do niej wpieprzył. I bym sobie zginął. Ale jest, dobra. Jak jest lapis dla lazuli. I kurwa. Pieprzony gravel. Którego nikt nie szanuje.
Dobra, ja jestem w dupie. Dobra, to idziemy sobie na górę. W poszukiwaniu diamentów. Jeżeli dzisiaj znajdę diaksy, to będzie sztos. Ale żelazo też... O Jezus Maria, przepraszam, też się przyda. Dobra. Jest. I kanion! A się osrałem, kurwa mać! Pierdolony Matrix, co zrobił? Gdzie on jest? Ja pierdolę. O, się osrałem. Nagrało to się? To się nagrało, dobra. Dobra, <laughs> będzie coś na wstęp. O kurwa. Nie, dobra, jebać ten kanion, idę tu dalej. O fuck. O się osrałem. Osrałem tak masną zbroję. Dobra. No dzisiaj akurat będzie, mówię, taki troszeczkę nudniejszy odcinek, no bo mówię, dzisiaj będzie dużo zbierania, eksplorowania i mordowania. Mam nadzieję, że będzie jak najmniej ginięcia. Szybciej się kopiemy. Jeszcze tutaj troszeczkę węgla się zbierze. Dobra. Ja ciechy, co? Myślałem, że to jest diament. Zlało mi się z tłem. Dobra, bo to jest reszta węgla. Nie będę marnował całego w sumie mojego już ostatniego kilofa na ten. Na cały węgiel. Tylko bardziej też na żelazie się skupię, na diamentach, redstone i tak dalej. No wiadomo, no węgiel to tam. Węgiel to tam jest łatwo znaleźć. Gorzej właśnie z takimi rzeczami. A mnie tylko naprawdę zastanawia, gdzie jest ten szkielet, który mi kurwa Matrixa zrobił. Jest złoto, a jak jest złoto, to znak, że powoli zbliżamy się do diamentów. Dobra, zejdziemy sobie tu boczkiem.
No wolniej to nie może spływać. Naprawdę? Nic tu nie ma? Pa, Matrix, fu. Dobra, szybko, szybko sobie to robimy. Ja bym jeszcze też zrobił ten sposób z YouTube'a, który widziałem z tym. Z zrobieniem sobie portalu. Tylko że znając mnie, to by pewnie była klapa, bo ja mówię, po prostu Minecrafta nie jestem. Zamiast tak szukać tych diaksów, to bym sobie mógł sobie zrobić właśnie ten myk z tym portalem. I tak też byłoby mi 100 razy łatwiej. Kurwa, nie wiem jak tu zejść na dół tak, żeby zejść i się nie pozabijać. No nie, no łopaty nie mam, no. Jolo. Jolo. Fuck. Jolo. Dobra. Cyk. Cyk. Jedną w dół. Cyk, ała, ała. Ale jestem. Dobra. Jest redstone. Moi drodzy, pamiętajcie, jak jest redstone, to znaczy, że jesteśmy coraz bliżej diaksów. Kurwa, dygam się, że mi jakiś, kurwa, znowu Matrix zleci z góry. Czy zombiak to tam pół bidy, gorzej kurwa ze szkieletem, bo on ci zrobi Matrixa, jeszcze cię kurwa trafi, a ty wpadniesz kurwa do tej lawy. Tak się to zazwyczaj kurwa kończy, znaczy w moim wykonaniu. Lapis lazuli też się przyda do enchantu, no i jednocześnie też do zbiera, do tego do expa. Dobra. Żeby się po prostu w skale tak nie przekopać, bo tak chyba będzie najbezpieczniej. Mam większą kontrolę nad tym i lepsze pole widzenia. Co się tutaj dzieje. O tak mniej więcej. Jak już dojdę do wody, to już będzie z górki. Wiedziałem! Patrzcie tych skurwysynów!
Jo cię chyco! Aż zamilkłem. Szczerze? Sparta, frajerze, wydupcaj. Co? Następny? Sparta, frajerze. Pieprzona woda. Dobra, jemy, jemy, jemy i się nie dajemy. Dobra. Zbieramy, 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 zbieramy. Złoto przydatna rzecz, przyda się na Golden Apple. I to nie będzie złoty iPhone. Dobra, zniszczę to, bo się trochę osrałem, bo mi się... Żebym się zblokował się. Muszę zbierać ten redstone, bo zazwyczaj tak miałem, że za redstone'em kryły się diamenty. Że jak powiem diamenty, to mi się ukażą, ale jednak taki chuj. Jedyne co się boję, to to, że mi się kończy budulec. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Jest! Mamy diaksy! No i ez! Ez świat! Ez świat! Ez! Ez! Ez świat, 5 diaksów. Ez. Dobra, jestem za dobry w tą grę. Kurwa, dzwońcie do deweloperów Minecrafta, bo ja jestem w to za dobry. Ez. Pierwsze diaksy. Zaraz będzie pierwszy kill off. Tylko żebym nie popierdolił, że hełmu sobie nie zrobił. Ale ez. Pierwsze diaksy. Był bliski pierwszy zgon. Dobra, myślałem, że creepera słyszałem.
Oj, sorry. Interesuje mnie tamto miejsce. Które się chyba wybiorę. O, i właśnie, moi drodzy. Jeżeli dzisiaj wleci live'ik, no to prawdopodobnie z Among Usa. Dzisiaj z chłopakami. Nie wiem, czy to już mówiłem, czy nie. Ale jakby co, to się powtarzam, że dzisiaj nie wiem o której ten live'ik będzie taki totalnie randomowy. Jeżeli mówię, uda mi się go naprawić. Bo jeżeli się uda. Jeżeli się uda. Jeśli to na blisko go słyszę. Dobra, jest jeden na blisko. To jest. Dobra. S. S game. Jak najwięcej żelaza. I nie wiem, czy sobie nie zbudować Iron Golem. Och, jocie chyca, ile tu jest tego. Ile tu jest tego żelaza. Jakbym porobił sobie Iron Golemy wokół mojej chałupki. Oczywiście nie tej, tylko kolejnej. Też nie byłby taki zły pomysł. Dzięki temu czułbym się troszeczkę bezpieczniej. Wiedźma! Ty suko! Proszę nie. Proszę nie, chcę zginąć. Nie chcę zginąć od wiedźmy. Proszę nie. Proszę nie. Proszę nie. Proszę nie. Nie. To się tak nie skończy. Błagam was. Błagam. No proszę. Nie. Powiedzcie, że ta trucizna się zatrzyma. Proszę. Zaklinam was. Na pół serduszku, proszę. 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 Kurwa, proszę. Ładnie proszę. Kurwa, proszę. Nie. Nie. Dobra. Ja pierdolę. Dobra, zatrzymało się. O fuck. O się usrałem. Nienawidzę takich sytuacji. Nienawidzę. Dobra. Prawie godzinny materiał. A ja w sumie jeszcze nic nie zrobiłem.
Zrobi mi piźnie killowi tyle będzie. Dobra, stawię go sobie ile już mam. No, stack 25. Dobra, to jeszcze sobie szybko przejdę tą jaskinkę. Obczaję sobie co i jak. Może jeszcze jedną parę diaksów się uda znaleźć. Jest troszeczkę słabo, bo mam ćwiartkę kilofa. A z taką ćwiarteczką to wiadomo, gówno sobie zrobię. Ale zawsze warto jeszcze się rozejrzeć. Kurwa. Jebane nietoperze, no. Dobrze, bo chociaż wiem, którędy wrócić. I mam tak w miarę budulca, żeby się też wbudować tam na górę. Chyba stawię tą pochodnię. Dobra. Tu jeszcze jednego gdzieś słyszę, ale on jest tam za ścianą, to... Nic tam nie ma. Jest tuż nade mną. Ech, dobra. Ja chyba nawet wiem, gdzie on się znajduje. On się znajduje w tamtym miejscu. O nie, czy to jest wyjście na powierzchnię? Czy mi się tylko wydaje? O, ale Lipton, to nie, ja się wracam. Ja muszę wrócić tamtą drogą. Bo stamtąd wiem, gdzie... No. Bo z tamtą drogą wiem, jak wrócić, a tutaj to tak średnio. Dobra, to szybki powrót. Szybciusieńki powrót, tylko się, żeby nie wpieprzyć do tego, do lawy. Cyku, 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 cyk. Nie! Dobra. Giniesz, typie. A ja żyję! Dobra. Dzisiaj taki troszeczkę krótszy odcinek, bo mówię, bo no tak trochę, no troszeczkę tak słabo dzisiaj. Dzisiaj u mnie bardzo słabo z czasem. No i też tak można powiedzieć, że mi dużo ludzi dzisiaj przeszkadza w nagrywaniu. Z czego miałem w sumie nagrać to w sobotę, ale oczywiście znajomi mnie wyciągnęli. No i się skończyło, kurwa, całe nagrywanie. Chyba się wbuduje tam na górę. Mam nadzieję, że mi styknie. Dobra, wskoczyć to ja tu wskoczę. Tutaj też. Teraz cyk, cyk. Raz, dwa. No i sztos! Idziemy, dobra. Ez. Esa Gaming. Nie, tam jest Enderman. Ja wiem, że ja z nim przegram. Ja muszę mieć wykokszony... Ja muszę mieć cały diaksowy... Żeby zacząć się klepać z Endermanami, to ja muszę mieć wykokszony diamentowy set, wykokszony miecz diamentowy. A kurwa!
Dobra, Ez. Ja sobie wracam. Elo. Elo, cześćki. Dobra. Mamy to. Mamy to, kurwa, pięć diamenty na hardkorze. W sumie nie pamiętam, czy w poprzedniej serii udało mi się zdobyć diamenty? Napiszcie mi o tym w komentarzu, jeżeli ktoś pamięta albo komuś się będzie chciał sprawdzić. To bym był bardzo wdzięczny, jakby ktoś napisał i mnie o tym poinformował. Co to? Kurwa, kurczę. Która jest godzina? Kurwa, 15 już. Dzisiaj normalnie jak w zegarku. Dobra, moi drodzy, robimy to. Albo jeszcze nie. Gdzie ja to mam? Moi drodzy, robimy to. 3, 2, 1 i... Mamy to! Dobra! Chuj z tym. Na bogato, stać mnie. Na bogato. Stać mnie, to robię, dobra. Moi drodzy, wiem, że dzisiaj bardzo mało się w tym odcinku wydarzyło. No ale czas goni mnie. A ja chcę jeszcze dla was livestreamka pierdyknąć, o ile się uda, z Among Usa. Dlatego, moi drodzy, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i oczywiście zapraszam was do mojego Discorda oraz na fanpage'a. Link macie w opisie. I trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku, który się pojawi we wtorek albo w środę. Dlatego trzymajcie się i na razie.